Tutaj dzisiaj wtorek, o, pan Janek coraz więcej. Pan Roman też już zgonił. No i my tam bociany zgoniliśmy, ale dzisiaj była kąpiel, cholera jasna, wody im zapomniałem zabrać, pokąpały się, to dzisiaj słabiej chodzą. Fajnie. Piotra nie ma, ale o, pan Janek coraz więcej. Na pewno jest dobrze ponad 200 sztuk, także żadne 80, żadne 100. Zaraz będzie ścina z panem Romanem. Chwila, moment. A może nie? O, tu bociany się odrywają, mówię, no to pokąpały się świeżo, wszystkie mokre. Czaposz czerwony. Nie wiem, czy pana Janek może wcześniej ganiał, bo ja dopiero przyjechałem. Dlatego może tak gorzej dzisiaj. Idą w inny kierunek zupełnie. No i tak sobie ganiamy. A we trzech to już raźniej niż samemu. Dobry! Kurczę, znowu jestem po nocy. O, jest tutaj. Myślałem, że w ogóle nie będą chciały chodzić. Tak to im tutaj do miski wlewam wodę. Zlewki, one się tu kąpią. Widzicie, wylałem dopiero co mokre. Także dzisiaj słabiej chodzą. Aha. Pana Janka dzisiaj w złą stronę idą. A tutaj u pana Romana codziennie postępy są. O.
Pan Janek to nazbierał tego. A, bociany tak się tutaj dzisiaj słabiej. Jest jakiś pasiaty, ale nie wiem czyj. No i to tak po ganianiu chyba już będzie zaraz. Dzisiaj tak chodzą bociany. Dzisiaj jest jaki dzień? Czwartek. Już wracają, uspokoiły tempo. Także jak widzicie, bociany znowu zaczęły chodzić dobrze. Ja trochę gorzej, bo mnie jakaś całą noc gorączka męczyła. Ale wstałem, stare pokolenie nie do zamęczenia. No znowu na las, no ale i tak wysokość taka nie do ściny. Rzuciłem parę tych, żeby było po kosztach. Rzuciłem na dach parę eternitów. Także lepiej z tym wygląda. Dach się trochę powiększył. Ale przez to budkę to właśnie przemarzłem. I właśnie i później wieczorem takie efekty były. No. Dobra, przerwę. Że dzisiaj żaden sąsiad nie ganiał. No i to tak właśnie jest. Wstawię dzisiaj ten filmik taki krótszy. Rzadziej nagrywam, ale ciągle jakieś nic tak się bardzo nie dzieje. Nie chorują. Latają już dobrze. Także co tu nagrywać? Bociany klepią. Gruchają. Gdyby nie to, że jest 5 stopni na dworzu, to bym powiedział, że wiosna. <laughs> No i to tak właśnie. Ten bez kosłów to fajny gołąbek jest. Wesoły.
Dziób za długi, bo prawie jak czepel. No i dobra, panowie, nie przedłużam, wstawię tam, ile dzisiaj nagrałem. Pokazać, że wszystko dobrze. Pan Roman zaczyna, wypuścił. No to nie wiem, może zgonię drugi raz. Chociaż nie chce mi się. Ale może zgonię. Ganiałem z panem Romanem, ale nic się nie wydarzyło godnego nagrania, więc nie nagrywałem. Kończę, ogarniam szybko zwierzęta, jadę do domu się wygrzewać. Pozdrawiam wszystkich i do następnego razu.